Witajcie kochani w kolejnym filmie, w samym dniu i zaczynamy kolejną dekorację. Teraz będzie w takim pojemniku trochę królewskim. <laughs> Nie, to nie jest królewski. Wiecie, to jest takie, tak mi się kojarzy, takie naczynia z takich kielichów kiedyś pili, tylko oczywiście, że to nie jest, to jest po prostu waza na stópce, można powiedzieć. Nie wiem, jak to się nazywa takie naczynie. Także już zaczynam. Zapraszam. Coś mi się dzisiaj nie udaje. Zrobiłam wideo, skończyłam, patrzę na telefon, a wszystko jest nienagrane. Także zaczynam od początku. Moje naczynie jest takie dosyć głębokie, dlatego mam tu taką brzydką, ale grubą szyszkę. Kładę ją na spód, żeby tak ten spód wypełnić tymi większymi szyszkami. I teraz mam ich tu pełno w reklamówce, dlatego rozrzucę je. O, tu chcę Wam pokazać szyszkę. O, i tą. Te dwie szyszki to są te same. Ta po prostu gruba jest zjedzona przez mysz w lesie, dlatego wygląda teraz tak. I moim zdaniem bardzo to ładnie wygląda. Bardzo mi się takie rzeczy podobają. Rzucamy szyszki obojętnie gdzie. Widzicie, mam różne kolory. One w ogóle tutaj nie grają żadnej różnicy, żeby był jakiś kolor czy nie. Po prostu je rzucamy. I teraz, jak byłam w tym sklepie ogrodniczym, to kupiłam taki plastik Fantastic. Za takimi rzeczami zawsze mówiłam, że nie przepadam. Kupiłam to tylko dlatego, że myślałam o tej dekoracji, którą Wam w tej chwili przedstawiam. I ta świerk, co to jest? To jest takie lejące, o to mi chodzi. Z natury takiej nie dostanę, dlatego pomyślałam, że kupię, bo mi właśnie o taki efekt tutaj chodzi. To w ogóle są trzy kawałki, ale ja je obcięłam. To był taki związany, to było takim plastikiem, taki kij. Ja to obcięłam, mi się teraz trzy z tego zrobiło. No nic nie szkodzi, może być. No. Także tutaj sobie wtedy ten kikutek schowię. I nadal chcę, żeby to tak zwisało, spadało.
Ok. Druga dekoracja, znaczy druga dekoracja, to jest, a i nie zdążyłam Wam powiedzieć, bo właśnie na początku mówiłam, ta dekoracja, jak zauważyliście, jest bardzo, bardzo łatwa i bardzo w sumie tania, no bo szyszki, jeżeli się ma z zeszłego roku, można je użyć tutaj w tej chwili. Jeżeli ktoś nie ma takiej ilości szyszek jak ja, proponuję wypełnić naczynie czymś, nie wiem, papier albo toaletowy, albo papier spożywczy, ta folia spożywcza, albo srebrny papier i poukładać może troszeczkę mchu i na to, żeby tego papieru nie było widać, nie? I na to, albo świerk tak porzucać, nie? I na to szyszki i po prostu te, jak to się nazywa? No i powrzucać sobie szyszki właśnie tyle, ile się ma i mi się wydaje, że w ten sposób też można tak zrobić. No, w każdym razie dekoracja jest bardzo łatwa i to jest może dla tych ludzi, którzy nie lubią, tak jak ja mam tu mech, tu co chwilę muszę, wiecie, te drobinki spadają, co chwilę muszę wycierać, ręce mam brudne, sypie się, obcinam świerk, to też te igiełki się łamią i to wszystko, to jest dużo sprzątania po tym, po prostu jak to mówię, świni to. Dlatego to jest ta dekoracja jest dla tych osób, które no nie lubią takich rzeczy, takiego świnienia, lubią bardziej plastik, bo można wtedy schować szybko i mieć na za rok, nie? Ja mam troszeczkę inaczej, dlatego Wam pokazuję, tutaj mam na przykład choinkę. Można tą choinkę, którą ja robiłam i nie wiem ile lat temu, ale jest film z tą choinką, jak ją robię, także jeżeli chce Wam się sprawdzić, w którym roku ja to robiłam, to możecie mi napisać w komentarzach, bo ja nawet nie wiem. Na przykład ja tą choinkę teraz zużyję, dlatego że ją mam i ona mi fajnie pasuje do tych naturalnych tutaj szyszek. Ale jeżeli ktoś ma choinkę, która jest na przykład biała, a ktoś ma taka plastikowa albo to z drzewa takie są, można kupić, nie? No to też można postawić ją, to fajnie będzie wyglądała. Jeżeli ktoś kupi białą choinkę, to wystarczy, że sobie ktoś naczynie niech zmieni na białe albo coś takiego, nie? Także można kombinować. Tu jest moja stara, stara doniczka, na której pisze God Jul, co oznacza wesołych świąt. Ja ją będę używała w tej chwili.
Tu jest w papierze to wszystko zapakowane. Widzicie, stary mech, on mi tutaj spada, a ja mam świeży mech. A ten mech jest oklejony tą gliną, którą ja używam. Ten patyk jest wsadzony w glinę, taką kulkę z gliny, żeby po prostu to wszystko się trzymało, jak włożę do doniczki. I mogę sobie w ten sposób też doniczki zmieniać. Z ogrodu znowu byłam i urwać trochę mchu, żeby to wszystko po prostu pochować ładnie, żeby tu nie było widać tych białych elementów papieru. No, także ktoś nie ma mchu, to świerk można wsadzić, nie? Albo kępki jakiejś trawy, jeżeli ktoś mieszka w domu jak ja i ma swój ogród. Można wypełnić też sztucznym mchem, który się kupuje. Także pomysłów, a pomysłów. Ale nadal uważam, że ta dekoracja jest dla tych, którzy właśnie nie lubią takiego syfu trochę, że tak powiem. <laughs> No i to jest ta dekoracja tutaj kolejna. I ja to połączę w jedną dekorację. I tutaj znowu mam świecznik. Można równie dobrze użyć ten inny świecznik, nie? Jeżeli ktoś ma na dwie świeczki, na przykład na jakiś ładny płomyczek, jakieś szkło takie przezroczyste, kolorowe, które będzie dawało taki fajny efekt. Ja Wam pokażę to wszystko, jak to się prezentuje. Dobrze. Dekoracja prezentuje się już po ukończeniu. To jest taki dodatek do... Tak sobie może stać to na przykład ja mam dosyć blatu tutaj w kuchni, także pomyślałam sobie, że to będzie stało tak na rogu blatu i będę robiła obiad, czy tam kolację, czy w te wieczory teraz takie długie, także taka dekoracja już niedługo będzie stała u mnie na blacie. Nie trzeba jej ani podlewać, ani nic nie robić. To jest taki dodatek, wiecie. Pokażę Wam z bliska. Fajny jest efekt tego, że to tak fajnie zwisa i to właśnie naczynie też daje troszeczkę ta srebrna stópka. Taki trochę ekskluzywny look. W każdym bądź razie szyszki są z lasu, prawdziwe. I tutaj mamy doniczka, który pisze <laughs> Wesołych Świąt po duńsku. Tutaj widzicie te Nie wiem, jak to się nazywa. Jest złotym drucikiem plecione, ale nie przeszkadza mi to, mimo że wszystko jest w srebrze, bo by mocno było widać te druciki, gdybym plotła na srebrno, a jakby nie było, kolor tego czegoś jest brązowy, także pasuje. To jest ta dekoracja. Mam nadzieję, że Wam się spodobała. I do